Nad miastem zapadła noc, a latarnie uliczne oświetlały ulice mokre od niedawnego deszczu. W małej restauracji na rogu Marcos, oddany i skromny kelner, kończył kolejną wyczerpującą zmianę. Miał trzydzieści osiem lat i pracował tam od prawie dekady. Jego pensja była skromna, ale wystarczała na utrzymanie ośmioletniej córki, Any, ponieważ jego żona zmarła dwa lata wcześniej. Marcos był człowiekiem wiary. Nawet w obliczu trudności nigdy nie przestał wierzyć, że Bóg zaopiekuje się nim i jego córką. Ale ostatnio życie było ciężkie. Rachunki się piętrzyły, czynsz zalegał, a Anna potrzebowała leczenia dentystycznego, na które nie było go stać. Tego wieczoru, gdy sprzątał stoliki, do restauracji weszła kobieta. Miała na sobie długi płaszcz i trzymała małą parasolkę, z której wciąż kapało. Jej twarz była częściowo zakryta przez kaptur, ale jej oczy, głębokie i pełne smutku, były widoczne. Dobry wieczór, powiedział Marcos, podchodząc do niej. Podniosła wzrok i uśmiechnęła się słabo. Dobry wieczór. Ja... Czy mogłabym zobaczyć menu? Podał menu i cierpliwie czekał. Minęły minuty, ale kobieta nie złożyła zamówienia. Po prostu wpatrywała się w kartkę papieru, jakby zagubiona w myślach. Czy już wybrałaś? Zawahała się przed odpowiedzią. Właściwie nie mam pieniędzy, żeby zapłacić za posiłek, ale jestem bardzo głodna. Gdybyś mógł mi coś podać, jakoś bym ci się odwdzięczyła. Marcos spojrzał na nią i poczuł ścisk w sercu. Widział wielu klientów, ale coś w tej kobiecie było innego. W jej oczach był cichy ból, coś, co dobrze rozpoznał, ponieważ on też to nosił. Uśmiechnął się delikatnie. Nie martw się, przyniosę ci gorące danie. Kobieta próbowała protestować, ale Marcos już się odsunął. Poszedł do kuchni i poprosił kucharza o talerz gorącej zupy z chlebem. Dostał też kawę i przyniósł ją do stolika. Proszę bardzo, jedz powoli, jest bardzo gorąca. Oczy kobiety wypełniły się łzami. Dziękuję, bardzo dziękuję. Jadła w milczeniu, delektując się każdą łyżką, jakby to był jej pierwszy posiłek od wielu dni. Marcos przyglądał się dyskretnie, zadowolony, że mógł pomóc, ale nie zdając sobie sprawy, że ta noc zmieni jego życie na zawsze. Kiedy posiłek dobiegł końca, kobieta spojrzała na Marka i zapytała: Jak masz na imię? Marcos.
Marcos, wierzysz, że życie może się zmienić w jednej chwili? Uśmiechnął się, nie do końca rozumiejąc pytanie. Myślę, że tak. Czasami rzeczy zmieniają się, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Kobieta skinęła głową i wzięła głęboki oddech. Chcę ci złożyć propozycję. Marcos zmarszczył brwi. Jak ktoś, kogo nie było stać na posiłek, mógł mu cokolwiek zaoferować. Ostatnio wiele straciłam, kontynuowała. Moje życie wywróciło się do góry nogami. Ale wcześniej byłam odnoszącą sukcesy bizneswoman. Słuchał uważnie. Moja rodzina posiadała sieć luksusowych hoteli. Mój ojciec zawsze powtarzał, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w tym, co posiadasz, ale w tym, co dajesz. Sześć miesięcy temu straciłam rodziców w wypadku samochodowym. Wpadłem w depresję, straciłem chęć do życia i wycofałem się ze wszystkiego. Dzisiaj zdecydowałam się wyjść z domu po raz pierwszy od miesięcy. Spojrzała głęboko w oczy Marcosa. I znalazłam ciebie, zaniemówił. Byłeś dla mnie miły, kiedy nie musiałeś być. Zaoferowałeś jedzenie, nie oczekując niczego w zamian. Taka dobroć jest rzadkością. Wyjęła z kieszeni kartkę i napisała coś na odwrocie. Jutro udaj się pod ten adres. Mam coś dla ciebie. Marcos wziął kartkę wciąż podejrzliwy. Dlaczego? Ponieważ na to zasługujesz. Ponieważ na to zasługujesz. Następnego ranka Marcos odwiózł Anę do szkoły i pojechał pod adres podany na kartce. Był to ogromny budynek handlowy w centrum miasta. Z przyspieszonym biciem serca wszedł do recepcji i został powitany z szacunkiem. Kobieta z poprzedniej nocy czekała na niego w sali konferencyjnej. Marcos, wczoraj dużo myślałam. Zdecydowałam, że chcę zmienić swoje życie, pomagając ludziom takim jak ty. Dobrym, uczciwym ludziom, którzy czynią dobro, nie oczekując niczego w zamian. Otworzyła kopertę i podała mu ją. To dla ciebie. Otworzył ją i zobaczył czek. Jego oczy rozszerzyły się, gdy przeczytał kwotę. Pięćset tysięcy reali. To powinno pomóc w opłaceniu rachunków i edukacji córki. Marcos był zszokowany. Ja nie mogę tego zaakceptować. Uśmiechnęła się. Dałeś mi już coś znacznie cenniejszego. Nadzieję. Marcos poczuł, jak łzy spływają mu po policzkach.
Dziękuję. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Powiedz tylko, że nadal będziesz tym, kim jesteś. Tej nocy, gdy kładł Anę spać, trzymał jej małą dłoń i szeptał. Bóg nigdy nas nie opuszcza. On zawsze ma plan. Po raz pierwszy od lat spał spokojnie, wiedząc, że jego dobroć zmieniła nie tylko życie tej kobiety, ale także jego własne.